Ta dieta musi być odżywcza w dłuższej perspektywie, to znaczy znowu w jeden dzień raczej za bardzo tej pracy mózgu sobie nie poprawimy, ale jeżeli w perspektywie tygodni czy miesięcy odżywiamy się zdrowo, to ten mózg funkcjonuje coraz lepiej.
No bo jednak, jak wiemy, podczas snu w mózgu dzieją się rzeczy cudowne i fantastyczne i przespać się z problemem to naprawdę go rozwiązywać, a nie, a nie tylko odkładać go na później.
Owoce są absolutnie genialne, a owoce w naturalnej postaci, bo oczywiście owoce można spożywać jako dżem, można jako różnego rodzaju przetwory, można je gotować i tak dalej. Obróbka termiczna i mechaniczna prawie zawsze powoduje, że coś jest mniej zdrowego. Wyjątkiem w ogóle są pomidory, gdzie tam jest akurat więcej likopenu. To, jak spożywamy kawę, należy dostosować do swoich celów po prostu. No i ewentualnie do preferencji, wiadomo. Ale jeżeli chodzi o ekspozycję na zimno u dzieci, to uważam, że też to jest świetna metoda. Tutaj właściwie jedynym takim też przeciwwskazaniem będzie to, że yy, mamy te, ten poziom glukozy we krwi, który może spaść, jeżeli ktoś gdzieś tam dłuższy czas nie jadł, czy nie jest do tego przyzwyczajony. Aktywność fizyczna w ogóle jest uważana za najważniejszy element naszego zdrowia, najważniejszy ze wszystkich, to znaczy nie ma ważniejszego elementu, który dba o nasze zdrowie, długowieczność czy pracę mózgu niż aktywność fizyczna.